Dzisiaj będzie wideo o wyciszeniu auta, ale nie byle jakiego auta, jakim jest B M W siedem M siedemset sześćdziesiąt L I, czyli siódemka przedłużona z najmocniejszym silnikiem V dwanaście sześć i sześć litra, z najlepszym systemem audio, jaki był montowany w tych samochodach, czyli systemem Bowers and Wilkins. I pokrótce chciałbym opowiedzieć, bo już mamy to auto rozebrane, jak zostało zrealizowane wyciszenie w tym samochodzie, żeby rozwiać mit, który krąży w internecie i jest notorycznie powtarzany w komentarzach pod naszymi filmikami, że auta nie mają żadnego wyciszenia i że opowiadamy głupoty. Więc chciałem pokazać, że nie opowiadamy głupot i auta mają wyciszenie, tylko to wszystko zależy od klasy samochodu. Mamy tu auto klasy premium z prawdziwego zdarzenia i sami zobaczcie, ile tutaj zostało nałożone wyciszenia. Tu jest mega gruby filc na tej części, czyli na drugim panelu. Tutaj dochodzi boczek tapicerski i on rzeczywiście nie ma wyciszenia, ale nie ma takiej potrzeby, ponieważ ta część odgradza powierzchnię od ha-, od hałasu, czyli od jezdni. Mamy jeszcze na zewnątrz blachę i o niej za chwilkę. Tu w ogóle głośniki Bowersa, ale o nich nagramy osobne wideo, więc tutaj nie będziemy teraz tego tematu, nad tym tematem się za bardzo rozwodzić. Jest to bardzo ciekawe zagadnienie, bo chyba nikt w internecie nie pokazywał, jak, jak jest zbudowany i z czego jest poskładany fabryczny system Bowers and Wilkins. A tu mamy taką doskonałą okazję, więc przejdźmy do przednich drzwi. Także reasumując, tylne drzwi są zrealizowane tak, że mamy tu bardzo grube, bardzo grube płaty wyciszenia. To mam, myślę, że za jakieś trzy cztery centymetry. Przechodząc dalej do powierzchni wewnątrz drzwi, tu mamy już rozebrane do, do gołej blachy drzwi. Sama blacha ma naniesione strasznie dużo ilości maty, co prawda takiej natryskowej, ale mimo wszystko jeszcze nigdy nie widziałem drzwi, które miałyby aż tyle natryśnięte masy. A ten element, na którym trzymają się wszystkie rzeczy funkcyjne, takie jak mechanizm wycieraczek, czy wycieraczek, mechanizm szyb i inne, też został wyciszony, tylko od drugiej strony. Sami spójrzcie. Tutaj mamy takie poduszeczki, które są tutaj powklejane w jedyne miejsce, gdzie się dało to zmieścić, i to jest znowu taka specjalna włóknina. My też posiadamy taki sam materiał na stanie, no ale nic, tutaj fabryka wykorzystała każdy element, żeby to zrobić dobrze. Także po raz kolejny obalamy mit, że fabryczne auta nie są wyciszone i nie daje się wyciszenia chociażby na blach, tutaj na tej zewnętrznej blasze, gdyż tutaj no, jest przykład czarno na białym, że jednak fabryka wie, co robi, tylko to robi w najdroższych i najlepszych samochodach, tam gdzie za to jest w stanie zapłacić klient. A my i to staramy się poprawić. Robiliśmy wczoraj pomiary, o czym pokazywaliśmy na zajawki na naszych kanałach social mediowych. No i co? Wyklejamy auto, w całości będzie zrobione na Dynamacie. O tym powstanie kolejne wideo.
Na tym wideo kończymy i rozbieramy auto dalej i kleimy. kleimy. Jeżeli jesteście zainteresowani postępem prac przy tym samochodzie, obserwujcie nasz kanał na YouTubie oraz na TikToku. Na bieżąco będziemy wrzucać interesujące materiały na temat tego B M W siedem, a tak naprawdę M siedemset sześćdziesiąt L I.